Walczyliśmy o jakość w edukacji. Na tym bruku między innymi będziemy mogli wetrzeć pana Czarnka. My mamy głos dzisiaj i to jest ogromnie ważny głos. Choćby nas było tutaj tylko troje, to ten głos się liczy, ale jest nas dużo więcej. Sami też poczujecie, że powinniście coś powiedzieć. Na każdym zebraniu jest taki moment, że ktoś musi powiedzieć pierwszy i jest.
Dzisiaj przyniosłem taki rekwizyt bardziej naukowy, żeby zobaczyć, jak może wyglądać szkoła jako rodzic, jakiej szkoły sobie nie życzę. Jakiej szkoły nie powinno być, a zwłaszcza w XXI wieku. To szkoła fundamentalistów, to szkoła, którą chcą stworzyć nam ludzie, tchórze, którzy boją się, zgodnie z tym, co powiedział kiedyś wicemarszałek, że trzeba zawalczyć o polską młodzież, żeby miał kto głosować za partią rządzącą. To jest skandal, że w Europie, w środku Europy, w kraju wolnym i niepodległym, my musimy dzisiaj walczyć o podstawowe rzeczy dla każdego uczennicy i dla każdego z uczniów. Ale też należy pamiętać, że nie tylko walczę o swoje dziecko, ale też walczymy o wszystkie dzieciaki, o te dzieciaki również tak zwanych migrantów, migrantów politycznych, migrantów ekonomicznych. To te dzieci również, nie zapominajmy o tym, że one również chodzą do tych szkół. I to jest też bardzo ważne, żeby partia rządząca i pan Andrzej Duda zrozumiał, że skoro zaprosiliśmy do naszego kraju uchodźców politycznych, to my też powinniśmy o to zadbać, żeby oni nie musieli szukać kolejnych szkół w innych krajach, żeby oni też mogli, te dzieciaki mogły uczyć się nie w szkole reżimowej, tak jak jest to na Białorusi, w szkole politycznej, lecz w szkole, która uczy normalności, równości, obywatelskich zasad, zasady współżycia społecznego, myślenia też o całości, bo to są podstawy. I jako rodzice przychodzimy tutaj, żeby zostać również tymi ambasadorami, że może przyszło nas dzisiaj trochę mniej, trochę więcej ludzi, ale pamiętajmy, uświadamiajmy, naklejajmy plakaty, uświadamiajmy, do czego może prowadzić LexCzarnek, do jakiej nienawiści, do jakich podziałów społecznych, a partii rządzącej w najbliższych wyborach wystawimy za to rachunek i będziemy pamiętać przy urnach, bo to też jest ważne, żebyśmy o tym wszyscy pamiętali. Dziękuję bardzo.
Przyjechałem do Poznania specjalnie, żeby zaprotestować przeciwko tej okrutnej ustawie, tak zwanym LexCzarnek, ponieważ nie zgadzam się na indoktrynację i na upolitycznianie szkół. Nie ma w szkole miejsca na szczucie ludzi. Żadnych. Nie ma miejsca w polskich szkołach na szczucie ludzi.
Jestem nauczycielką ponad 30 lat prowadzą w szkołach zajęcia związane z rozwojem kultury.